Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnym vlogu razem z Pokerkiem i razem z Julą i Rudą, tak, i Luna, Luna, Ruda, i Jula, Ruda, Jula, Luda.
Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, ja Luna, Ruda i ja.
Dzień dobry. Mamy przepiękny dzień, po prostu zaczął się perfekcyjnie. Znalazłam na pastwisku derkę Pokera. Po prostu rozerwaną na strzępy. Nie wiem, muszę ją rozłożyć i zobaczyć, jak to wygląda. Ale ty, proszę pana, będzie z tobą źle. I co tak patrzysz? Co tak patrzysz? No, ja myślę. Nie wiem, jak on to zrobił, pewnie leżał, ściągnął, ale żeby aż tak? Nie wiem. No i co? Co się lampisz? Nie patrz na mnie. Rozłożę jeszcze tą derkę, zobaczę. Czyścimy konie i Jula pierwsza zaczyna trening skokowy. Czekamy jeszcze na Laurę i let's go. Tak oto prezentuje się moja derka. Tak, tu jest w ogóle wyrwana, o, ta szlufeczka. Tam jest na dupie cała porwana. Koń poker już nawet nie chce patrzeć. Ta część powinna być przy tamtej. Tam też jest oderwana. Luna, tak, Luna, bo to jest gówno już, to potem można chodzić, słuchaj. Tak, nie ma sprawy. Nie, no, jestem zawiedziona, bo to była derka jeszcze po piorunie. Nie szanujesz, żenada. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Wiecie, do jakiego wniosku doszłam? Że to jest pech derek. Ja miałam pecha do nowych bryczesów, a teraz mam pecha do derek i to polarowych. Wczoraj wpadła mi moja nowa derka prosto w wodę. Prosto w kałużę mi wpadła moja nowa derka. Kilka dni temu poker mi przestraszył się czegoś i wybiegł ze stajni, już sobie stał po treningu i miał założoną, tylko tak zarzuconą derkę polarową. Wybiegł, ta derka wpadła po prostu w błoto. A dzisiaj? A dzisiaj to. Ja nawet nie chcę tego skomentować. Muszę po prostu przerzucić tą klątwę na kogoś ze stajni. Ewentualnie, jeśli macie kogoś do polecenia, kto wyrzuci ze mnie pecha złych derek, to dajcie koniecznie znać. <laughs> Masakra. Julia, poczekaj. A ty co sądzisz o klątwie pecha do derek?
No masz pecha, no.
Coś w tym jest.
<laughs> Nie wiem, co ci powiedzieć. Musisz teraz jakieś czary poczynić. Świece zamówić i tak dalej.
<laughs>
Nie wiem, jak to się odbywa, ja się nie znam za bardzo.
Ja też nie, ale zobaczcie, Ruda ma nowe kaloszki.
Tak.
Ostatnio kupiła Jula w Pasikoniku.
Tak. I mam ukryte.
Ruda Sport Horse. A jak zapytacie się, po co jej kaloszki, to po prostu są ładne, tak?
Bo lubię.
Bo lubię.
I taki zawsze miałam marzenie, żeby mój koń...
Bo mogę, bo mam pieniądze, to mogę, tak?
Po to pracuję, żeby mieć pieniądze, nie?
<laughs> Żeby móc kupować dla Rudej kaloszki.
I chciałam, zawsze miałam marzenie, żeby kupić rudej kaloszki.
No. Ruda, jak widzicie, jest już tutaj osiodłana, to ma derkę już zarzuconą, jeszcze ogłowie i lecą dziewczyny skakać.
Tylko jakoś...
A i w ogóle Pokerski zmienił boks, bo teraz stoimy od razu przy paszarni. Nie stoimy w tym drugim, bo staliśmy tam, a teraz stoimy w tym pierwszym ze względów bezpieczeństwa. No jak widzicie, ma tutaj zabudowane, bo niestety tak musi być. Nie wiem, czy do końca mogę wam powiedzieć, no ale zdarzył się pewien wypadek niezwiązany z pokerem. Ale no boimy się i niestety tak musi stać. No ale naprzeciwko też ma konie, także nie będzie tragedii, nie? Pokerski? Zresztą on i tak praktycznie cały dzień spędza na pastwisku, więc raczej nie będzie się czuł samotnie. <laughs> Jula już tutaj rozgrzana i zaczyna skakać.
Super, Jula! Okej, chwileczka, chwileczka. Super, Jula! Elegancko! Nie gaś, nie gaś, nie gaś, nie gaś, nie gaś. Troszkę dalej. Okej.
O Boże! Pandora, fu! Czy jak to było? Siga, fu, jak się śliniłaś! O Jezu, jeszcze tak, jeszcze! <laughs> Będzie znowu hejt, że się śmiejemy z konika obślinionego. Hehe.
Jedź, bo gaśnie, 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 gaśnie.
Bo kupa chyba. Wow!
Nie mogę jej upchnąć.
Pojeżdżaj.
Tak!
Tak.
Jedź! Super! Jula jedzie pierwszego w swoim życiu tripla, przynajmniej z Rudą. Wow! Bo nie wiem, czy kiedyś skakały. Znaczy Jula to nie wiem, a Ruda na pewno chyba nie.
Siedź, zamykaj, zamykaj, zamykaj. Tak jest.
Bo ty w ogóle kiedyś skakałaś tripa? Tripa skakałaś kiedyś?
Nie.
Nie, to był jej pierwszy w życiu trip i Rudej prawdopodobnie też. Dziękujemy za uwagę. Dla was nadawała Michalina Mizerka.
Tak jest. Tak jest. I tak, wracaj, wracaj, wracaj. Tak jest. Jedź, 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 jedź. Super! I tylko łydek. O, Jula! Zamykaj, super!
Jula jedzie drugi raz parkour i chyba już będą kończyć. No chyba, że będą musiały coś poprawiać. Wow.
Okej, trochę to. Wracaj, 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 wracaj. Tak jest, Jula! Spokojnie, spokój.
Ło, trochę za mocno! Trzyma, nie puść, nie puść, nie puść, nie puść.
O Jezu.
Jula! Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj.
Nie daj, nie daj, nie daj. No, super.
Okej, Jula, widzisz, da się?
Da się. Elegancko.
No.
Kilka słów do kamery?
Zawał miałam dzisiaj.
<laughs> Kilka słów do kamery?
Jestem zadowolona bardzo.
Jula mówi, że jest zadowolona bardzo. Nie wiem, czy było słychać, ale no.
Wiemy, idzie spokojnie, delikatna ręka. Tak jest. Oho. Tak jest, super.
Hej.
Patrzcie, mój koń postawił uszy. Niesamowite.
O fu.
Kończył jej się okres.
<laughs> Skończył się okres.
Co ma?
Patrz, wreszcie ma uszy do przodu.
A! Kontrolnie mocno łydeczka, mocniej, mocniej, mocniej. Okej, super podlek! Super decyzja, okej, przerwa.
Super misia jedziesz.
To trochę. Okej. Przepchaj łydką, przepchaj. Ło.
Super.
Łydeczka jedzie, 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 jedzie. Ty, łydeczka, zamyka, zamyka, zamyka. Trochę bliżej, ale to nic, ładnie wycofałaś, łydką zamknęłaś petarda. Lewa łydka. Wracaj!
Ja wiem, czego ty kombinujesz.
Bardziej pilnować, bo z wielką chęcią by poszedł w to lewo, co nie? To teraz może być to samo. Siedzisz? Okej. Do stacjonaty skup się, skup. Siedź, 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 siedź. Siedź, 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 siedź. Okej, pokój, pokój.
Tam mnie wyżej nie stawiaj, coś tam na mnie
No wiem.
Mi też tam było za rogu, nie wiem, stresujące.
nie pasuje, coś. Możesz stacjonaty
Prostuj, lewa łydka, lewa łydka, z jajem, z jajem, z jajem. Okej, poszedł.
Super.
i rozjechać.
Brawo.
Super, Miśka, poszedł.
Dobra decyzja.
Prostuj go, prostuj i łydeczka. Siedź, prostuj, prostuj. O, poszedł.
Fajnie!
Łydeczka, zamyka, zamyka, zamyka. Siedź, siedź. Dobrze. Skup się tutaj do stacjonaty. Prostuj go bardziej, prostuj go, prostuj, prostuj. Siedzisz?
Dobrze, dobrze.
Dobra, wracaj, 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 wracaj. Tak jest, dobrze uspokoiłaś.
Ładnie. Jest, ale galopuj w zakręcie. Dobra, troszkę bliżej było, nic się nie stało, krzyżuję. Siedź, siedź, siedź. Siedzisz, zamykasz, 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 zamykasz. Tak jest! Krzyżuję! Tak. Siedź, nie, łydeczka, łydeczka, łydeczka. Dobra, nic się nie stało, spoko, jedź dalej. Jest! Super! Tak jest, teraz uspokój, masz czas na ogarnięcie. Prawa łydka, nie wypuszczaj, nie wypuszczaj, nie wypuszczaj, nie wypuszczaj. Tak! I uspokój, uspokój, uspokój. Łydeczka, łydeczka, łydeczka.
Pięknie.
Tak jest!
To parę słów do kamery?
Koń poker. Dzisiaj był troszeczkę cięższy w pysku. Uwieszał się momentami. I to czasami tak dość sporo się uwieszał. Ciężki dzisiaj w prowadzeniu był. Jak ostatnio był cud miód malinki i nawet jak jeździliśmy sobie sami takie małe stacjonaty, kawaletki, to był po prostu przekochany. A dzisiaj może miał gorszy dzień, nie wiem. No był cięższy w prowadzeniu. Zdarzył się upadek. Ale to tak wiecie, zdarza się po prostu, gdzieś tam nie przypasowało.
Co masz nowego?
On... Słucham?
Co masz nowego?
Ja co mam nowego?
Na sobie dziś.
A kamizelkę mam nową, kawaliera mizerka. A faktycznie!
A, no i mamy odpowiedź.
Ja już dzisiaj nie wiem, klątwa derek, klątwa nowych rzeczy, to już nawet nie chodzi o bryczesy. Ale ogólnie udało się, wiadomo, że jak będziemy wyjeżdżać na zawody, będzie stres i tak dalej, więc też będzie ciężko na pewno, jestem tego pewna. Także to są takie sytuacje, które pokazują, jak mamy działać, jak działać, co powinniśmy robić, jak reagować. Dzisiaj też dużo się dzieje, bo tutaj o, koniki też na hali są. Ale co, ogólnie jestem zadowolona, pojechaliśmy, fajny <laughs> widowiskowy upadek, teraz nie wiem jaki dać tytuł, czy klątwa nowych derek, kolejny upadek, czy co?
Klątwa derek i klątwa nowych rzeczy.
Klątwa nowych rzeczy, klątwa derek i upadek, ale nie, ogólnie fajnie.
Same klątwy.
Tu ta linia mi się fajnie podobała, mimo że był ciężki najazd, to jak było za blisko, to ja potrafiłam to rozjechać, jak było za daleko, potrafiłam skrócić, więc super.
Luna!
Ten szereg był ciężki i nawet dla Julii był ciężki, także coś jest na pewno z szeregiem.
Szereg jest.
Skoczyliśmy też tripka pełnowymiarowego, w sensie no już z trzema stojakami, a nie z kawaletką.
No i co? No i super, super było. Ogólnie fajnie. No zdarza się, bo się zdarza, ale...
Było dobrze. Dobra. Dziękuję.
Było ciężko.
To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Ja nie mam nic więcej do powiedzenia.
Ja chyba też nie. Było ciężko.
Ja lubię spadać. <laughs>
Było ciężko, przejęłaś moją złą passę, że tak powiem, do spadania, bo to od jakiegoś czasu ja miałam na każdych filmach.
Co, a gdzie ty spadałaś?
No, spadłam i na pipi, później na debiucie, później...
Aha, że te, a to ty mówisz o takich starych, ja myślałam, że mówisz o rudej.
Nie, Rudej nie!
No ale przecież ja teraz ciągle spadam z pokera.
A z Rudej później też spadłam.
Znaczy ciągle, co chwilę gdzieś tam się przewija. Zdarza się.
No i teraz...
Nie mam nic więcej do powiedzenia.
Tak.
A powiedziałam już wcześniej, co chciałam. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o naszym dzisiejszym treningu.
Mi się osobiście podobało.
Zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć, pa!